Nie no, to już to...
No to <laughs> czekaj, daj raz.
<laughs> Ale coś tak sprężynuje, nie?
Też.
O, tak. Wra... O kurwa. Ale ta sprężyna teraz trzyma, powiem ci.
Nagraj.
Co ty robisz? <laughs> Nie rób tego. Przemyśl to jeszcze. Nie.
Kurwa, nic się nie stało.
Nie, tu troszkę zadrapany.
Nie wierzę, pustak się...
<laughs>
Pustak się...
Nowy pustak, kurwa.
Pustak się rozwalił, a tu lekko się uszczerbiło.
Wczoraj z Castoramy brałem.
Czekaj, ten kamień będzie lepszy.
Nie, to jeszcze odpalimy, czekaj.
Oj.
O, ten kamień to.
Bo odejdź kawałek.
Ja mam tu mam młota takiego pięć kilo, panie.
Wahacz może teraz zobaczymy, jaki wytrzymały.
No próbuj. Ja pierdzielę. Tylko się wgiął lekko.
Gdzie się wgiął? Minimalnie.
Normalnie. Damy go tam na złom i tam go stłuczemy trochę.
Jeszcze w to.
No dawaj. A spodobało ci się, widzę, co?
Chcesz też?
<laughs> Nie.
No teraz już nie będziesz miał co robić.
No teraz już nie, <laughs> nie poszarpiemy go, no.
<laughs> O, weź to na pamiątkę.
No to sobie do, do kosiarki jeszcze szarpak dobry.
Czekaj, postawimy go. Ale zobacz, ile oleju tu.
No. Żygnął już. No, bo jeszcze po moich kluczach tuczemy, no nie.
Co teraz w bak?
Ta, a tu kabel i prąd idzie. Patrz. <laughs> Chwila, chwila pomyślenia.
Skąd?
<laughs>
W bak?
No dawaj, no co.
No wolno! <laughs> Świetna.
I tak musimy to pozbierać. <laughs> Nie, no to jest twarda sztuka, o.
Jaki mocny!
Zesikał się ze, ze, ze strachu.
Co teraz? Może z tej strony?
Na Rębielską go weźmiemy znowu.
Już był. Teraz z tej strony. Teraz postaram się tym ostrzejszym, o, tak walnąć.
<laughs> A jak kamieniami rzuca.
Jak kamień w wodę. O, wyrwało się.
No, no i dobrze.
Coś. No i dobrze. <laughs> No i dobrze, dawaj jeszcze raz.
Trzeba cylinder rozwalić, czekaj jaki tłok będzie. Ale to może go przeniesiemy w miejsce... Ty, bo mi taczkę szybciej rozwalisz.
Patrz, plastik rzuciłem takim wielkim kamieniem i w bak.
No.
Nic się nie stało.
Mię miętkie.
Rzucę jeszcze raz. Rzucę.
O kurwa, tu, tu, tu polne.
<laughs>
No tu daj, ten bak, żeby... Kurwa, tu rama tu jest porządna, panie.
No chłopie.
A to jeszcze raz.
A pizgnij tu, postaraj się w ten, w ten element, tylko tak bokiem, o, żeby ostrym trafić.
Weź tu trochę.
Zobaczymy, czy... Ja pi...
O, teraz to siadło. Patrz.
Ale zobacz, że się nie skrzywiła.
No. Widzisz, kurwa. Tu ciekawe czym...
A zardzewiała.
Żeby ta farba taka mocna była jak ta rama.
No. <laughs>
<laughs>
No ale farba może jest mocna, ale jak malujesz na zardzewiałą ramę.
A teraz w drugą stronę.
<laughs>
Kurwa, uleje się benzyną jeszcze. No nie.
Teraz tylko cię podpalić.
Dobra. <laughs> Koniec. No chcesz go zabrać, mówisz tak? <laughs> Nie, no jak chcesz.
Czekaj, zostaw go tak i podtrzymaj.
Jak?
Na wprost, żeby stał. Na wprost. Ja spróbuję od góry w bak trafić.
A od góry? No właśnie, żeby to paliwo wylać. Nie wiem, czy gdzie mikrofonu nie przytykam, chyba nie.
Chyba nie. Ktoś to będziesz odkupował i jeszcze raz nagram.
<laughs>
O.
O, teraz trochę coś poszło, paliwko.
A idealnie siadł. Jeszcze tu raz trafię i koniec.
Kurwa, się zmęczą.
Świetna zabawa. Jeszcze mnie ciekawi felga.
<laughs> Jeszcze coś z tego będzie. No, felga to pęknie chyba.
Zębatka się skrzywiła, felga pękła.
Pękła? No, no felgi to tam miękkie na pewno.
Tu pękła. Ale rzucę jeszcze raz, bo zblokowała zębatka.
<laughs> Kurwa, zabawy mają.
Kurwa, nie trafiłem. <laughs> Jak można nie trafić takim wielkim kamieniem? <laughs> Co teraz? Może w ramę tu trafię. Zobaczymy, czy ją wygnie.
Nie wygnie.
Co?
Nie wygnie.
Nie?
Wal. Eee, no kurna, teraz to żeś wgiął, panie.
Ale... No właśnie tak chyba gaźniki montują tu, nie?
No właśnie, nie?
Że najpierw kamieniem, żeby gaźnik się zmieścił.
<laughs>
Dobra.
No, bierzemy go na chatę.
Starczy, zmęczyłem się jak nie wiem. Dobra widzowie, suba zostawcie i siemano.
Tarka.
Nie.